Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest szósty odcinek z naszej serii Zagrajmy w God of War. Dobra, to ruszamy przez tą kolumnę, zobaczymy, co się dalej wydarzy. Dawaj, Atreusik, chodź! O, jest i dzik faktycznie, zobaczcie. Dobra, czyli nie uciekł daleko.
Dam radę. Łokieć w górę, mocny chwyt, spokojnie. Celność ponad szybkość. Tak!
Nie zgub go.
No, Atreus już się trochę wyrobił, widzę, ładnie, ładnie. O. No Kratos, nie denerwuj się. <laughs> Najważniejsze, że ty ten nóż znalazłeś. Spokojnie. Pierdziele ten tuż.
Chłopcze!
Znacie, jeszcze Atreus uciekł, no tam, przecież pobiegł on za tym dzikiem. O kurde, miejmy nadzieję, że nic mu się nie stało.
Chłopcze!
Oj.
Gdzie jesteś?
Szybko, ojcze!
Atreus?
Znalazłem go!
Nie wiem, no ja go słyszę jakoś tutaj.
Atreusie!
On zwalnia!
Czyli co bardziej tutaj myślicie? Chyba tak.
Czekaj na mnie, chłopcze!
Ojcze, tutaj!
No idę, idę, kurczę, nawet nie zamierzam tutaj już nic przeszukiwać, po prostu Atreusa znaleźć jak najszybciej.
Atreusie!
Oho. Nawet już nic nie krzyczy Atreus, ja pierdzielę, to muzyka.
Coś ty zrobił? Przepraszam.
Atreusie!
Nie wiedziałem, że jest czyjś.
Nie jest. To mój przyjaciel.
Chłopiec wykonywał moje polecenia.
Więc mi pomóż. Przytrzymaj tutaj. Przytrzymaj, wykrwawia się. To już ostatni w tym świecie, a wy do niego... Byliście głodni?
Ćwiczyłem strzelanie.
Ćwiczyłeś strzelanie?
Jest mi bardzo przykro.
Przyciskaj dalej. To moja wina. Powinnam była uważać.
Czy on umrze?
Nie pozwolę na to. Słuchaj, strzała przecięła mu tętnicę. Znajdź oba końce i przytrzymaj mocno. Zacznij od lewej strony. Złap i przytrzymaj. Teraz prawa strona. Dobrze. Teraz je ściągnij i złóż razem. Suna. Fuck.
Jesteś wiedźmą.
Nie dokończę tu leczenia. Mój dom jest za tymi drzewami. Zaniesiesz go? On nie może umrzeć.
Dobrze. Na razie nieco się uspokoił. Grejta. Tędy.
O kurde, podążaj za wiedźmą. Ciekawe, kim ona jest w ogóle, to jest dobre pytanie. Bo nie mam pojęcia, no ale dobra. Ruszajmy na razie do tego jej domu. Obszar odkryto.
Łuk jest dla ciebie trochę za duży, co?
Zrobiła go dla mnie mama. Mówiła, że do niego dorosnę.
Nigdy cię nie widziałam w tych lasach. Mama pewnie za tobą tęskni.
Ona nie żyje. Niesiemy jej prochy na najwyższą z gór.
Prochy.
Tego chciała.
Chłopcze.
Bardzo mi przykro.
Kurde, jak to ładnie w ogóle wygląda. Ja pierdzielę, no przecież zwróćcie uwagę na te wszystkie kolory. Masakra.
Dotarliśmy.
Mieszkasz w drzewie?
Nie wy, tylko pod.
Że co?
Hemilej!
Spójrz!
Wow! Ale zajebiaszcze. Ale kozak. Co, ona mieszka pod wielkim, epickim żółwiem? Ja też tak chcę. <laughs> Ja też tak chcę mieszkać.
Jest przyjazny?
Chłopcze.
Przysięgam, że nic mu nie grozi.
Kurde, jak to ładnie w ogóle. To jakbyśmy się do zupełnie innej krainy jakiejś zaczarowanej przenieśli. Kozackie. Siema żółw, siema mordo.
Nie zrobi.
Co tam? <laughs> Nie no, wygląda zarąbiście. Kurde, aż bym go pogłaskał. <laughs> Pewnie by nawet nie sięgnął, ale dobra. Chodźmy z tym dzikiem, bo kurczę, zaraz mu się coś stanie i tyle będzie. Łe!
Szybko.
Spokojnie, w ogóle Kratos niesie dzika, czajcie, przecież dzik waży z 500 kilo. Dobra.
Połóż go w tym miejscu. Przytrzymaj go.
Mieszkasz sama?
Tak jest lepiej.
Tak, mój ojciec też nie lubi ludzi.
Chłopcze.
Ale to prawda.
Przytrzymaj go, zanim zrobi sobie krzywdę. Dobrze. Spokojnie. Odpocznij. Potrzebuję dwóch rzeczy. Za domem rośnie czerwony korzeń. Przyniesiesz mi garść?
Co jeszcze?
Ja Wiem, że jesteś Bogiem. Nie z tego świata, ale jestem tego pewna. On nie wie, prawda? O twojej naturze i o swojej.
To nie twoja sprawa.
Bogowie tych światów nie przepadają za obcymi, zaufaj mi. Wiem. Gdy cię znajdą, a zrobią to, skomplikują ci życie. Chłopiec zażąda prawdy.
To będzie mój problem.
Cokolwiek skrywasz, nie możesz go chronić po wieczność. Ale masz rację. To nie moja sprawa. Potrzebuję też rzeżuchy. Możesz? Rośnie w ogrodzie, ma białe płatki. Wystarczy pęk.
Dobrze. Rzeżucha.
<laughs> Ja pierdzielę. Kratosa nie mogę, to jest taki typowy stary momentami, naprawdę. Ja pierdzielę. Tak samo ta szczera się Atreusa mnie rozbraja. No, mój ojciec też nie lubi ludzi. Chłopcze. <laughs> Świetne, naprawdę świetne. Narracja jest cudowna w tej grze. Białe płatki, rzeżucha, tak? To jest chyba to. Po prostu nie. To są ryby, dobra, cicho, nie, nic, nie, to nieważne, nic nie mówiłem. Ma białe płatki, dobra. Doszukajmy w takim razie. Kurczę, ale cutscenki jest tak świetnie zrealizowane, to jest chyba tutaj. Dobra. Aha, wróć do Atreusa i to tyle, tak? No dobra. To lećmy w takim razie. Do Atreusa czy do chaty? Do chaty chyba. Dokładnie. Okej, no to dajmy tej.
Rzeżucha, dobrze. Masz czerwony korzeń?
Chłopiec go szuka.
Może przydałaby mu się pomoc. Proszę, bez obu składników maść nie zadziała.
<laughs> Dobra, myślałem, że Atreus już po prostu wrócił. Ale widocznie chyba sobie tam nie radzi do końca. Jest, dobra. Zobaczmy.
Może tym,
Upuściłem go?
kiedy goniłeś dzika,
Co się ze mną dzieje? Gdybym zgubił go...
zgubiłeś go.
Będę go teraz lepiej pilnował.
No podejrzewam, że te noże są bardzo istotne, znaczy noże, nóż. Skoro... Chociaż Kratos też ma jakiś nóż na tyłku, patrzcie. Tam z tyłu na pasie. Kurde. No czekajcie, bo to jest okno, moment. My musimy iść do wyjścia, do wejścia. <laughs> Także chyba są te noże istotne faktycznie, bo mówię, Kratos też tam ma z tyłu jakiś nóż koło prochów Fej.
Ach, dokładnie tego potrzebuję.
Czyli przeżyję.
Tak.
Więc wyruszamy.
Chwilę. Chcę wam podziękować. Chcesz spokoju? Ten znak ukryje was przed tymi, którzy będą chcieli wam przeszkodzić. Luina. Luina. Emily. Pod domem znajduje się przejście, którym bezpiecznie wyjdziecie z lasu. Idźcie ścieżką w dół, a potem w stronę światła.
Spotkamy się jeszcze?
Jeśli będziecie tego chcieli. A teraz ruszajcie.
Chodź, chłopcze.
Ale Kratos jest oschły, ja pierdzielę, nawet nie powie tego słowa dziękuję, no.
Podziemne przejście powinno was skierować w stronę góry.
Kompas wiedźmy. Zdobywasz kompas wiedźmy. Kompas znajduje się u góry ekranu i wskazuje twój następny cel.
Skorzystajcie z łodzi.
Idź w kierunku znacznika na kompasie, aby dotrzeć do łodzi.
Ułatwi ci to odnajdywanie drogi i podróżowanie po świecie. Zawsze poprowadzi cię do celu.
Ale fajne! Ej, zarąbiście! No dobra, bo właśnie na niektórych gameplayach widziałem właśnie kompas. Się zastanawiałem, kiedy on się odblokuje. Jaskinia wiedźmy, dobra. Mamy nową lokację. O kurczę. A to jakieś, o, to jakieś nowe rzeczy są, patrzcie, jakieś takie oko dziwne, znaczy oko, jakaś taka kulka, nie wiem jak to nazwać w sumie do końca. Okej, to co, moi drodzy? Looting, standardowo, lecimy. Co się bije? Co jest? O cholera. Dobra, dawaj, Atreus.
Przepraszam, nie mogę.
Uwaga, uwaga. Czekajcie.
Pomocy!
Co jest? O kurde.
Czym się ty bydlaku?
Dobra, dobra. Zmory na marach, zobaczmy. Zabijaj zmory. Jeśli będziesz dokładnie badać odwiedzane krainy, z pewnością spotkasz na swojej drodze więcej tych latających gałek ocznych. Wskazówki dotyczące ich, dobra, dobra. Uwaga, uwaga. Ale kurde, no mogą Atreusa chwycić, niedobrze. Dobra. Uwaga, uwaga, pięknie.
Okej, dobra, chyba załatwione, co?
Zmory.
Dokładnie.
Mama mi o nich mówiła. Czyli naprawdę istnieją.
Zmory?
Tak.
Okej, zobaczmy sobie. Zmora. Mama często opowiadała mi o zmorach, aż w końcu zacząłem mieć koszmary. Wstydziłem się tego, ale tłumaczyła mi, że każdy je miewa i że czasem strach też bywa piękny. Zawsze dostrzegała we wszystkim jasne strony, choć w tych potworach naprawdę ciężko się doszukać czegokolwiek pięknego. Ich nazwa pochodzi podobno od Mary, stworzenia ze starszych legend, które siada śpiącym ludziom na piersi i karmi się ich strachem.
Wywołują koszmary.
Okej.
Albo nimi są.
O kurde, ale bait. Okej, cyk do wody. Tam mam jakąś skrzynkę w ogóle, znaczy tą trumnę. Tam jest też skrzynia. Ale nie widzę żadnej pieczęci w tym momencie nawet. No dobra. Także chyba na razie z tym wszystkim nic nie zrobię. Tu coś mogę zrobić. Przemieszczę się w lewo lub w prawo, dobra.
Nie jest ciężki?
No, pewnie jest.
Jest.
Nie wydaje się.
<laughs> Okej, Kratos, pójdź, pójdź, pójdź. Dobra, jeszcze tu będę mógł przepchać, ale o właśnie. Tak myślałem, że coś tutaj jeszcze znajdziemy. Zobaczmy. A być może jak to sobie przesuniemy te kamienie na rzekę, to wtedy, znaczy na tą wodę, to wtedy może będę mógł się po tym przemieścić, to by było dobre. Nie wiem. No ale, kurde, ta wiedźma dobrze powiedziała, że no chyba powinniśmy Atreusowi powiedzieć, kim Kratos jest tak naprawdę, nie? A kurde, on jakoś no nie kwapi się do tego zbytnio. Tak się zastanawiam, czy w ogóle...
Nie dotykaj wody.
Czemu?
Wiesz, co jest pod powierzchnią?
Nie. Nic nie widać.
Więc nie dotykaj wody.
O, mamy siódmą maskę. Okej. I tu nic więcej nie zrobię tak naprawdę. No dobrze. W takim razie wracajmy. Tego kamienia już nie przesunę. Tam jest jeszcze, kurczę, skrzynia, ale podejrzewam, że my musimy jakoś tą wodę odsączyć i dopiero wtedy będzie jakaś opcja przejścia, no bo w tym momencie to skrzynia jest jakby pod wodą, nie? Więc nie mam jakby w ogóle opcji, żeby się do niej dostać. Tu też coś jest. Nie wiem. To wygląda na bombę. Przynajmniej w Darksiders pamiętam były takie bomby. W Genesis. I ogólnie chyba w pierwszej części też. Także chyba z tym na razie nic nie zrobię. Może to być jakaś faktycznie swego rodzaju bomba. No dobra, to co, chyba moi drodzy, ruszajmy dalej, bo nic więcej tu na razie. Tu coś rozwalone. Uuu, jakaś ładna skrzynia. Zobaczmy. Okej, może coś interesującego, co to jest? Talizman skoncentrowanej witalności, zwykły przedmiot talizman, zapewnia przypływ zdrowia. Pokaż. I to jest... Nie wiem, do czego jest talizman? Ja pierdzielę, czekajcie. Jak się porównywało? Mogę porównać? Przejdź do gniazd. O, tutaj. Czekajcie. Tu mamy talizman, tak? I co on mi da? Zapewnia przypływ, wciśnij LB plus kółko, aby aktywować. No to jest A, tu mam porównanie. I tak, on mi daje dużo szczęścia i obronę, ale witalność mi właśnie obniża. A teraz przynajmniej mam chociaż te 4 witalności.
Okej, LB plus kółko aktywujemy, tak? I on będzie mi wypełniać zdrowie. Ale przetestujmy to. Aha, i mam przepływ zdrowia na chwilę, dobra. Nowa praca, aktywuj zdolności talizmanu. No dobra. Co jest, Atreus? Mamy łódź. Okej. Dobra. Tak jeszcze sobie tradycyjnie porozwalam wszystko dookoła. <laughs> Czemu by nie? W zasadzie. Dobra. Okej, no tutaj nic więcej w sumie nie ma. No dobra, to co, moi drodzy, ruszajmy. Siadamy sobie do łodzi i lecimy. Ciekawe, czy łódź będzie stałym środkiem transportu. Ciekawe by to było.
Teraz szybko dotrzemy do góry. Nie wierzę, że tu jestem i robię te wszystkie rzeczy. Myślałem, że nigdy nie opuszczę naszego lasu. Albo nawet własnego łóżka.
Twoja choroba to nie twoja wina.
Wiem, chodzi mi o to, że to jest super.
Kurczę, znowu się ta choroba Atreusa pojawia, ja się martwię, nie wiem, martwię się o niego, wiecie, bo jak ta choroba nie pozwalała mu łóżka opuścić, no to może być grubo. Nie wiem, no mam nadzieję, że nic mu nie będzie podczas podróży, ale jeszcze zobaczymy. Myślałem, że coś z tyłu będzie, jak tą łódką popłynę. Podążaj do następnego celu w kierunku wskazanym przez kompas, spoko, spoko. Trochę ten kompas mam zasłonięty przez chód programu, ale trudno. Jakoś sobie poradzę. Dobra. No to chyba
To jest góra! Jesteśmy tak blisko.
Wpływamy na morską wodę.
Skąd wiesz?
Nie czujesz tego?
Jeśli tak pachnie morze, to strasznie cuchnie.
<laughs> No, trochę to prawda. Dobra, no ale pójdźmy sobie dalej na razie. Tak szukam, czy gdzieś tu zacumować mogę, ale chyba niezbyt. Więc pójdźmy na razie dalej. Dobra.
Spójrz tam! To Thor!
Tor.
Jezioro Dziewięciu.
Tak. Nie sądziłem, że słuchałeś, gdy mama mówiła o bogach.
Wow.
Rzadko. Czy mówiła o jakimś, który nie czuł bólu?
O! Brzmi jak Baldur.
Baldur.
Bóg Asów, syn Odyna i Frigi.
A Odyn jest królem.
Tak jest. Czemu pytasz?
Oho, czyli już chyba wiemy, kim był ten nieznajomy. No i moje podejrzenia się potwierdziły, tak właśnie. Myślałem, że jest to Baldur. Okej, co?
Widzę runy na jego piersi, ale nie mogę ich odczytać.
I no halo, podpłynąłem. I co dalej? A.
Napisano: poświęć swą broń na środku zbiornika, a przebudzisz kołyskę świata. Znaczy, mamy wrzucić broń do wody? Dla ciebie to nie będzie problem. Zrobisz to?
No, żeby wrócił ten topór do nas. No i ciekawe, stanie się coś? O!
Topór nie powrócił.
Co się dzieje? Czyśmy trzęsienie Czy to jest wąż świata z mitologii nordyckiej? Czy to jest to? O kurde.
Dobra!
Co to jest?
To jest wąż świata!
O kurde, bez kitu.
Zachowaj spokój!
Nie boję się! Jest super!
On mówi?
Tak! Podobno jest przyjazny!
A co mówi?
<laughs> Nie wiem! To niesamowite! Czekaj, tam w oddali jest wrak statku, widzisz?
Ja pierdzielę.
I ten posąg Tora, tylko teraz widać znacznie więcej.
Woda opadła, gdy wąż się podniósł.
A, dlatego tam nie było tej plaży, widzisz? A tam jest góra! Spójrz, ten budynek prowadzi od podnóża do Złotej Świątyni.
To wszystko było pod wodą.
Z wyjątkiem posągu. To dobrze, nie? Jest nawet dok. Tam, obok flagi.
Jakie to było epickie, jak ten wąż wyskoczył.
Najpierw wpłyniemy do doku, prawda? Będziemy pierwszymi od dawna, którzy po nim chodzili.
Znasz tego węża?
Jest jednym z gigantów.
Zobaczmy, wąż świata. Właśnie obudziliśmy węża świata z Midgardu. Ojciec myślał, że będzie chciał nas pożreć, ale mama zawsze mówiła, że Jormungand jest przyjaznym gigantem. Próbował z nami rozmawiać, ale nie mogłem go zrozumieć. Ciekawe, czy takim językiem posługują się wszyscy giganci. Teraz nie wydaje się nam jednak zbyt zainteresowany. Chciałbym móc z nim porozmawiać. Mam tyle pytań. Skąd się wziął? Co robi na co dzień? Co je? Może znajdziemy jakiś inny sposób, żeby się z nim porozumieć.
Jest tak wielki, że oplata cały świat i pożera własny ogon.
Bez przesady.
<laughs>
No nie wiem, wyglądał na ogromnego.
Trochę jak wąż Uroboros, co? Okej, tu mamy jakieś różne doki, Wyspa Śmierci, o ja pierdzielę. Patrzcie, możemy do różnych wysp tutaj podpłynąć, tutaj do kompasu. Aha, ja mogę tak sobie pozwiedzać te lokacje, ej, no to kurde, to wiadomo co robimy. <laughs> Walić fabułę, eksploracja, eksploracja only. Lecimy.
O tak. Chyba się zaczyna właściwa gra, co? Aha, to jest ten dok, co znaleźliśmy, dobra. Region Wybrzeża 9, aha, i nie odkryliśmy i tak jeszcze większości rzeczy. Midgard podsumowanie, stopień ukończenia 9%, super. Ja pierdzielę. Okej. Wieża strażnicza, odkryto obszar. Oho! Mamy zmory.
Ita! Ranny wróg, ojcze!
Dobra, nie o to mi chodziło, walnąłem mi z klika. Trudno. Uwaga. W ogóle ktoś mi pisał, o właśnie, że można rzucić mocniej toporem, dzięki za poradę.
To chyba jakiś
Mamy jakąś poradę jeszcze. Te zmory mnie gonią i próbują wyłączyć z walki, ale ojciec może je powstrzymać. Mam nadzieję, że mu się uda.
rysunek. Może mapa? O! Może to mapa skarbów!
What? Znajdź lokację ze zwoju. Królestwo Łowcy. Przybyłem do Królestwa Mocognira, by przekonać się, czy pozyskał składnik do wykucia legendarnego pancerza. Znalazłem tylko śmierć i rozpacz. Zostawiłem ofiarę, by uczcić pamięć tych, którzy polegli, próbując zapewnić swemu królowi wieczną chwałę. Mhm. Czyli ja muszę to odnaleźć gdzieś, no dobra. Okej, tam mamy pieczęć, tylko nie wiem, a ja mogę ją zdjąć bez problemu? Mimo że ona jest tam jakby za takimi, o kurde, z takimi kolcami? O, no, może być problem. Oho, czekajcie. No bez kitu, jak ja miałem trafić? Czekajcie, przez chwilę mi się podświetla tu gdzieś. Kurczę, za szybko chodzi ten celownik. Aj, aj, shit. O, kurde, moment. Tutaj nic nie zrobimy. Tak się zastanawiam, bo to jest pewnie czasówka, nie? Z tymi... Aha, bo tu w ogóle... A, to jest pewnie do opuszczenia kolców, tylko czekajcie, zanim to zrobimy, to ja sobie jeszcze wezmę to wiadro. Okej. Kolejne srebro, może tutaj jeszcze sobie poeksplorujmy? Nie wiem, na razie może... A, tu nie przejdę, patrzcie. Jakieś kamienie dziwne zawaliły przejście. No dobrze. Czyli tu nic nie zdziałam. No i bez kitu, to jakby... Mi się wydaje, że... O, właśnie. Dobra. Teraz szybko. Udało się? Udało się chyba. Dobra.
To może być cenne.
Okej. Opuścić statek jeszcze coś mamy. Podczas podróży po jeziorze Dziewięciu znaleźliśmy ten piękny galion. To pewnie wszystko, co zostało z okrętu, który widział wiele wspaniałych miejsc. Ciekawe, czy na plażach i pośród wraków można trafić na więcej takich ozdób. Może Brok da nam za to trochę srebra. Okej. Kurde, jak ten świat jest interesujący. Dobra. I co my mamy w tej skrzyni? Pewnie jabłko i dun albo róg krwistego miodu. O, mamy kolejne, dobra. <gasps> 3 z 3 już! O tak, dobra, zwiększy mi się HP chyba, co? Dokładnie, no i to ile? Ja pierdzielę, patrzcie, mi się pasek powiększył. Kozak, dobra. Tylko teraz tak, tu chyba nie przejdę, prawda? Z tym nic nie zrobimy. No dobrze.
Ile my mamy czasu? No niewiele. No dobra. Moi drodzy, słuchajcie, ja bym chciał teraz na mapkę sobie. Znaczniki na mapie wskazują ciekawe miejsca. Możesz je filtrować według kategorii. Wciśnij LT lub RT, aby wyświetlać znaczniki na mapie według kategorii. Wciśnij R3, by przełączać się między aktualnie śledzonymi znacznikami na mapie. Dobra. Okej, znaczy tak, to chciałbym już usunąć z kompasu. Ogólnie tak, tu mamy fabułę, ale tu mamy jeszcze dwa porty różne. Ja bym chciał w ogóle dookoła tego popływać i pozwiedzać sobie każdy z tych, bo wiecie, tu mamy jeszcze jakieś dwie rzeczy, tam coś mamy jakieś przejście. Bardzo chętnie bym sobie tu jeszcze popływał, ale bardziej myślę, że tym jeziorem zajmiemy się już w odcinku kolejnym. Tu nasz dom jest, okej. No, także myślę, że te dwa doki zjedziemy sobie w odcinku następnym, a dalej popływamy sobie już... Czekajcie, bym chciał sobie... Mogę przybliżyć jakoś? Przybliż oddal. Jak się przybliża? O, dobra. A, bardziej już nie mogę przybliżyć. Okej. Stopień kończę... Aha, bo to jest ten region 9, dobra. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, no to co? Myślę, że tu będziemy już sobie odcinek kończyć. Ja sobie zaraz zapiszę gierkę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z God of War. Na razie!